No, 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 chodź, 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 chodź. Tak jest! Hej, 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 witajcie widzowie w kolejnym odcinku tej milczącej serii, jaką jest Mark of the Ninja. No patrzcie, myślałem, że się już dawno, że się zaraz skończy, a tutaj mamy jakby kolejną mapę z kolejnymi budynkami. Dziejemy, nie ma co przedłużać. Kolejny skill do rozdania. No, ostatnio udało nam się zdobyć troszkę tych takich punktów honoru, powiedzmy. Rozdajmy więc skille. To będzie fajne. Dobra, to jest jakieś zabijanie przez drzwi. To jest wtedy, kiedy czaimy się w jakimś takim miejscu do ukrycia, tak? To jest też fajne, że jak biegniemy, to jakby wślizgujemy się pod wroga i tam zabijamy. A to upgrade'y do naszych bomb jakichś takich fajnych. To może być detonowane z jakiejś odległości. Ale dobra, wiecie... Nie, stop. Coś tutaj Wearing Gas Man. Okej, czyli to dodaje do naszej tutaj smoke bomby jakiś choking powder. Choking to nie była kreda? W każdym razie jakiś tam proszek, który jakby co? Który jakoś disabling, no jakby unieszkodliwia przeciwników, dopóki nie założą maski gazowej. No to jest bez sensu troszkę. Dobra, ja myślę, że fajną opcją byłoby to, żeby zabijać z tego hiding spota i tak zrobimy. Bierzemy sobie tę umiejętność, która pozwala właśnie na zabijanie przeciwników z tego hiding spota. Weźmy to. I to było na tyle. Okej, dobra. Tu zostawiamy tak. Mogę to? Nie, nie mogę. Okej, dobra, to tu sobie zostawimy tak jak jest. Zresztą chyba innej opcji nie mamy. Lecimy.
How are you holding up? The symptoms are subtle at first. You feel agitated, unusually aggressive.
They say it can drive you mad, but I'm not so sure. I've never seen anyone live long enough to find out. I had to beg Azai for more ink. And it isn't even fresh. It's clumpy. Feel that? Sorry, sorry. This is unacceptable. If Azai can't straighten this out, well, I'll go to the source and take care of it myself.
We've tracked the Count to a stronghold in Eastern Europe. He may be cornered, but be careful. He's sitting on a stockpile of weapons with his best troops surrounding him.
Okej, ściszę tylko słuchaweczki.
This is your final mission. Stay sharp. This is the one they'll remember you by.
Final mission? No chyba nie bardzo. Czy tu mogę wejść gdzieś jakoś? Nie, nic. Szukamy zwojów, przypominam. O kurczę. Tu strażnik. Nawet go nie zauważyłem. Jejciu. Zobaczcie. A czy mogę iść na górę? Mogę. A niczego się nie podczepię. Dobra, czyli tu zwoju żadnego nie będzie. Okej, wejdźmy tutaj. Ej, a co to są te żółte? Ola faza. No nic, dobra.
Move fast. Those flashes of lightning could give the guards a chance to spot you.
Okej, mamy move fast. A jeszcze zerknijmy nasze tutaj seale. Stealth kill. Catacombs. W katakumbach musimy zabić ich wszystkich na stealthcie, tak? Okej, nie mogą nas wykryć. Aha, i mamy zwabić jakiegoś gościa do tego naszego. Ups. Co dalej? A dobra, tak można zwabić. Okej, dobra. Mamy
I should look around.
zwabić jakiegoś gościa pod takie miejsce, gdzie możemy się schować, prawda? Jakimś ciałem innym. Aha, okej, dobra.
Nothing here.
Lecimy tędy. Tam widzę już kolejne się czai.
Chyba, ale kurczę, ja bym jednak jeszcze zszedł na dół, tak szczerze. O nie! O, dobra. Jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz.
Move fast. Those flashes of lightning could give the guards a chance to spot you.
Okej, musimy się poruszać szybko, żeby pioruny nas nie podświetliły. O, te pioruny. No, jeszcze raz. Okej, dobra, lecimy. Tak, żeby nas nic nie podświetliło. Dobra. Tego może jeszcze uda nam się przy okazji zarypać, aby nie patrzył w górę. Nie patrz w górę. Okej. Dobra, jest. Pięknie. Tu mamy już 200 golda. Czy tutaj mamy jakiś może... Nie, nie ma ukrytego zwoju. Dobra, to lecimy. Tu też nie ma nic, czym powinniśmy się zainteresować. Okej. Zejdźmy tutaj. A, o Jezu, to ona biegła. Ja się zastanawiałem, kto to biegnie.
Your new mark has heightened your senses. Concentrate, and you can sense everything around you, even through the walls.
Ej, select far side. Hold. A, to teraz mamy takie jakby troszkę podpowiedzi, tak? Okej, dobra. Dobra, dobra.
Be careful. Pulling the wrong lever could cost you your life.
Tak? Ten lever? Nie, to jest dobry lever. Jak weźmiemy ten dobra, to nam pokazuje jakby... Pociągniemy jaką dźwignię, co się stanie. Jak tą, to się odpali tutaj laser. Jak tą środkową, to drzwi. Jak tą, to tam laser na górze. Ale okej, bierzemy, otwieramy to. I spadamy. Spadamy, spada. Co to jest?
Look at this. It's new gear for Karajan's troops. They can't even fight without these toys to protect them.
To zbroje i tak dalej. To jesteśmy tak jakby w zbrojowni u tego z rosyjskim akcentem, tego Karajan. Czy tam Karajans, tak? To może...
How are we going to get through there?
Sneak in the castle without being detected. Okej. Tak, żeby nas nie wykryli. Nie do końca wiem jeszcze, jak to zrobić, bo tam chyba nie doskoczymy.
What the hell was that? I think someone's down.
Okej, dobra, super.
Near you.
Super, o, ale super, że wzięliśmy ten dodatkowy, powiedzmy, dodatkową opcję morderstw z tych hidden place, z tych miejsc do ukrycia.
I'm going to
To jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Okej. Generalnie jeszcze tam na dół mogliśmy zejść. Idzie, dobra. Jeszcze chciałem tam na dół w prawo, bo musimy wejść na górę. A ja bym chciał chętnie tutaj zejść. Nic tu nie będzie? Coś będzie. Ha, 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 jest, dzień dobry. Artefakt. No właśnie. Okej, to tutaj zaraz. Co robi to? Co zrobi?
Good. That got the door open.
Przydałoby się... O nie, o nie, o nie, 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 wróć. No i co, i zobaczy nas? Zobaczy nas? Nie, nie zobaczy. Chyba. Nie, nie zobaczy. Dobra, git. Gicik.
Still nothing.
Nie, chyba nie trzeba go nam zabijać, bo zobaczy ten nas ten drugi. Tylko możemy zrobić tak. Tak.
Is someone there? Is someone there? I guess it was nothing. I should look around.
No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Kurczę, herbatka mi się skończyła.
False alarm.
Niedobrze. Się kończy.
Who's up? Who's up there? Everything seems fine.
O Jezu, to światła to po prostu.
Okej. Mamy achievementa, udało nam się. Czemu tu mam wejść? Aha, po to, tak? A jeszcze... No już. Tu nic nie ma? Nie, nic nie ma. Okej. Dobra. Okej, możemy wejść. Czy tu coś jest? Nie, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Hold B. Aha, okej, dobra. To nie jest tak, że to spadnie? Nie. A czy ja mogę wejść na to? Mogę. Okej. Okej. View map and objectives. No i po co ja mam to wziąć? Search for a way into the castle. Okej. Lecimy.
Azai refers to you as the champion. But do you know what they used to call the ones who got the mark? The Severed.
Tam na dole widziałem, że coś jest. Ale zapewne też jest coś i tu. Tutaj. Zerknijmy sobie. Nie ma innej drogi tutaj gdzieś przejścia? Nie, nie ma, dobra. Okej, to spadamy na dół. Oho. Zlurować. W katakumbach mamy pozabijać wszystkich, ale już może być tak, że nas wykryją. Okej, w porządku. Tego na przykład moglibyśmy... Okej, super, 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 super. Sprawdźmy teraz naszym super czymś, super trooper, hefalą pułapka siup. Dobra, nie, nie jesteśmy, nie zostaliśmy wykryci ani nic. Okej, teraz tak, możemy iść tu. A możemy iść tu. O, shit. Czym się różni jedno od drugiego?
Those lasers are blocking the way, but look how crudely they're wired up. Maybe we can cut off their power.
Oh man. Po co ja mam view map and object? Aha. Okej, dobra. Oh man. A. A, dobra. Czyli chyba tam będzie trzeba iść. Chyba idziemy tutaj na lewo. I będzie trzeba zajść tutaj z drugiej strony.
Jakby go tu zwabić?
Is that a noise?
No chodź, no chodź. O tak, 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 tak. O to, chodź.
Need to get that fixed. We'll take a look at it. Show yourself.
No i pięknie. Czy tu coś jeszcze jest? Nie, nie ma. Idziemy niżej. No, wiem, że teoretycznie mógłbym sprawdzać, czy tam coś jest tutaj.
Clear here.
Ale jakoś nie lubię się tym posługiwać. Search for a way to disable the power. Okej. No chodź. W sumie nie muszę się chować na niego teraz.
Hey!
O no! Shit, dobra. Zastanówmy się. Chciałbym zrobić ten achievement ze zwabieniem tutaj tamtego ochroniarza i zabicie go z tego stealtha. A jakby to zrobić? Zabiję tego, a wróć. Zmieńmy na to widzenie. On tu stoi, a czy on pójdzie gdzieś? Tak, teraz idzie. Jak on odchodzi, to teraz mógłbym tego zabić.
Guard down. Approaching.
No i gdzie jest mój achievement? Ale buraki oszukują mnie, co to ma być w ogóle?
Karajan must have lost his mind if he thinks this crazy setup can keep him safe.
Ciołki jedne. Okej. Nie chcę grab body, tylko o właśnie.
Good. Now let's get out of here.
Now let's get out of here. Okej. Okej, to idziemy w dół chyba, tak? Okej, dobra. Tu mamy artefakt. Tu mamy coś, co warto by było na pewno użyć. To gdzie my mamy? O, tam. Ja myślałem, że to jest ta droga powrotna. Okej, dobra. Tutaj, tak? Tak, tutaj.
A, tutaj. Ślepy jestem już. A w ogóle, no super. Znowu położyłem telefon blisko mikrofonu. Ciekawe, czy znowu wam tam sprzężać nie będzie. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że tak źle nie będzie. Okej, teraz tak. Albo lećmy na górę. No to jakoś za bardzo oczywiste się wydaje, to lećmy tu.